Oto Tesla Y, stara Tesla Y. A to nowy Y. Różnicę widać gołym okiem. Od razu dodajmy, że Y jest najlepiej sprzedającym się elektrykiem na świecie, a nowy model to ponoć coś więcej niż tylko lifting. Ogólne wymiary auta zmieniły się delikatnie. Wszystko za sprawą zderzaków, które zostały zmodyfikowane i delikatnie wydłużyły auto, ale rozstaw osi pozostał dokładnie ten sam. Oczywiście poza zderzakiem zmodyfikowano też reflektory, które teraz są płaskie. Pojawił się też długi LEDowy pasek, a cała maska została niżej osadzona. Wszystko ponoć w imię aerodynamiki. Aerodynamikę poprawiają też te wloty powietrza w zderzaku. Śmiało można powiedzieć, że ten LEDowy pasek wygląda teraz podobnie jak ten, który znamy na przykład z Cybertrucka. Z tyłu Tesla również postawiła na LEDowy pasek. Ale co ciekawe, to co widzimy, to tak naprawdę odbicie LEDowego światła, bo pasek znajduje się tutaj, jest niejako ukryty. Moim zdaniem całość wygląda bardzo ciekawie, bardzo nowocześnie. Ciekawe, jak to na żywo będzie wyglądało na ulicy. Kolejna zmiana z tyłu to ten plastikowy spoiler. Zobaczcie. To poprzedni Y i tutaj tylny spoiler był niejako zintegrowany z tylną klapą. Całość tworzyła jedną bryłę. No oczywiście poza tym dodatkowym elementem. I teraz tak, klienci ponoć dość często narzekali na to, że gdy otwierali klapę bagażnika, to ta zamiast zatrzymać się w tym miejscu, bardzo często zatrzymywała się na suficie w ich garażach. Co wtedy? Wtedy trzeba było albo klapę malować, albo wymieniać. Dlatego Tesla wyszła niejako naprzeciw potrzebom ich klientów i zamontowała tutaj dość spory kawałek plastiku. Na pewno będzie taniej podczas ewentualnej wymiany. Moim zdaniem nie wygląda to lepiej, no ale w tym przypadku Tesla postawiła na praktyczność. A wracając do samej tylnej lampy, to ma ona długość 160 cm. Bryła auta się nie zmieniła. Nie zmieniły się też klamki. Niektórzy na nie narzekają, ale można się przyzwyczaić. Pojawiły się za to nowe wzory felg. Wszystko w imię lepszej aerodynamiki. Wiadomo, lepsza aerodynamika to lepszy zasięg. Na pewno większe nie są bagażniki. Ten z przodu ma pojemność 117 litrów. Największa nowość, która się tutaj pojawiła, to ten oto korek upustowy. Czyżby to oznaczało, że przednia maska przecieka? A może po prostu chodzi o to, że łatwiej się ten bagażnik będzie czyściło, kiedy na przykład rzucimy tutaj brudne buciory. Jeśli chodzi o pojemność bagażnika z tyłu, to ma on pojemność 854 litrów. Jest gigantyczny, ale ta podawana przez Teslę wartość to wartość liczona aż do dachu. Tak czy inaczej, bagażnik jest dość spory, ma podwójną podłogę, do tego jest też schowek na kable. W tym miejscu jest gniazdo zapalniczki. Zmodyfikowana została też roletka. W tym miejscu mamy przyciski, za pomocą których możemy położyć tylną kanapę. Wciskamy Proszę bardzo, przedni fotel odjeżdża i oparcie się kładzie. Przestrzeń, jaką otrzymujemy, jest niemal płaska. Oczywiście za pomocą tych przycisków nie tylko kładziemy oparcie, ale i też sprawiamy, że wraca ono do swojej pierwotnej pozycji. I cyk. Nowy Y debiutuje w dość mocnej wersji Launch Long Range. Sprint do setki 4,3 sekundy. Prędkość maksymalna 201 km. Zasięg? Według Tesli ponad 560 km. Cena 264 990 zł. Pierwsze egzemplarze do klientów powinny trafić w marcu. Oczywiście w późniejszym czasie pojawią się też słabsze i tańsze wersje, ale na razie konkretów na ten temat brak. Ok, czas zajrzeć do środka. Na pierwszy rzut oka wnętrze jest niemal identyczne jak w poprzedniku, ale tylko na pierwszy rzut oka. Ekran dalej ma 15,4 cala, ale nowa jest kierownica, nowy jest też tunel środkowy, zupełnie inaczej wygląda góra deski rozdzielczej, pojawiło się też ambientowe oświetlenie, zupełnie inaczej wyglądają też boczki drzwi. Dla porównania to wnętrze poprzedniego Y. Moim zdaniem różnicę widać. Może nie jest jakaś kolosalna, ale jeśli mamy dwa auta obok siebie, tak jak tutaj, no to różnicę zauważymy. Na pewno widać ją w tunelu środkowym. Wygląda zupełnie inaczej. No dobrze, może ten tunel środkowy wcale nie wygląda zupełnie inaczej, ale wygląda inaczej. Moim zdaniem nieco bardziej premium, choć moim zdaniem sama Tesla marką premium raczej nie jest. Jeśli chodzi o samą jakość użytych materiałów, jak i jakość spasowania, to można się tutaj zdziwić. Szarpie, próbuję wyrwać. Nic tutaj nie lata, nic tutaj nie trzeszczy. Dobra robota, naprawdę. Ja się zdziwiłem. Jeśli chodzi o to, co ważne z perspektywy kierowcy, to w nowym Y siedzi się dość wysoko. Chyba nawet mam takie wrażenie, że nieco wyżej niż w poprzedniej wersji. Sam fotel jest dość wygodny i uwaga, zyskał teraz też wentylację, czyli coś, czego nie było. Dziwne, prawda? W takim nowoczesnym aucie kiedyś nie było wentylacji foteli. Aha, no i nie można też zapomnieć o tym elemencie. Kierunkowskazy w nowym Y uruchamiamy klasycznie za pomocą dźwigni za kierownicą. Tak, dobrze widzicie, jeśli uruchomię kierunkowskaz, to pojawi mi się tutaj obraz z kamery zamontowanej pod lusterkiem. A to widok z drugiej kamery, bo skręcam teraz w lewo. Jeśli chodzi o schowki we wnętrzu. Ten jest dość głęboki, a do tego ma wszędzie taką jak ta miękką wyściółkę, a więc okulary nie powinny nam się porysować. Są też dwa dość głębokie uchwyty na kubki, a w podłokietniku ukryty jest kolejny schowek. Nieco mniejszy od tego z przodu, ale również mamy tutaj wszędzie taką mięciutką wyściółkę, jak w klasie premium. To, co nie do końca mi pasuje, to fakt, że schowek znajdujący się przed pasażerem otwieramy za pomocą przycisku znajdującego się na ekranie. Trochę to Moim zdaniem bez sensu. I tym przyciskiem tego schowka nie zamkniemy. Tutaj musimy już użyć siły naszych rąk. Drzwi bez zmian otwieramy za pomocą przycisku. Czas teraz usiąść za samym sobą. Otwieramy i wsiadamy. Przestrzeni jest tutaj więcej niż można się spodziewać. Nie brakuje mi tutaj miejsca ani na kolana, ani na stopy. Co prawda teraz dobrze tego nie widać, bo mam ciemne buty, ale zobaczcie, mogę położyć sobie stopę na stopie i tak naprawdę dopiero teraz zaczynam delikatnie dotykać fotela przed sobą. Fotele znajdujące się przed pasażerami tylnej kanapy mają dość spore gazetowniki. Jeden i drugi. Ale kto w Tesli czyta gazety, kiedy jest taki jak ten 8-calowy ekran? To nowość. Za pomocą tego ekranu sterujemy nie tylko nawiewami, ale możemy na przykład sterować też radiem, możemy odpalić sobie film na przykład na Netflixie albo YouTubie, albo też pograć w jakąś grę. Ale z tego co wiem, nie ma tutaj Tomb Raidera. Szklany dach niejako dodatkowo potęguje ilość przestrzeni we wnętrzu tego pojazdu. Dodatkowo pasażerowie tylnej kanapy do dyspozycji mają taki jak ten dość szeroki i mięsisty podłokietnik. Są też tutaj dwa uchwyty na kubki, tylko nie wiem dlaczego jeden jest głębszy, a drugi jest płytszy. Ale co tam uchwyty na kubki, jeśli tylna kanapa, a właściwie jej oparcie jest elektrycznie sterowane. Możemy sobie na przykład oparcie nieco położyć. Wtedy można się poczuć tutaj niemal tak, jak w jakiejś limuzynie. Jeśli chodzi o jakość wykonania z tyłu, to moim zdaniem tył wykonany jest dokładnie tak samo jak przód, czyli bardzo dobrze. Jest też ambientowe podświetlenie. Podobnie zresztą jak z przodu. Siedząc z przodu dodam jeszcze tylko tyle, że tylna kanapa została też na nowo przeprojektowana. Wszystko po to, by z tyłu siedziało się jak najwygodniej. Ja na brak komfortu tam nie narzekałem. Siedzisko jest długie, a oparcie wysokie. Komfort podróży mają poprawiać też dodatkowe materiały wygłuszeniowe. Jest tutaj ich dość sporo. Tesla chwali się, że hałas drogowy został zredukowany aż o 22%, a szum wiatru o 20%. To sporo. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w praktyce podczas jazdy. Tesla chwali się, że nowy ekran dzięki nowym komponentom działa szybciej niż ekran w poprzedniku. Ja na szybkość ani tego, ani tego poprzedniego ekranu narzekać nie mogę. Działa on naprawdę bardzo sprawnie. Kolejna ciekawostka. Na pokładzie tego auta może być zamontowanych aż 16 głośników. Może być też zamontowany subwoofer. Po co? Wszystko w imię rozrywki. W końcu to Tesla. Wspomniałem o działaniu ekranu z przodu, to teraz jeszcze dwa słowa o tym, jak działa ekran z tyłu. Do szybkości działania tutaj również nie mam większych zastrzeżeń. Proszę bardzo, klikam i gra już niemalże odpalona.
No, chwilę trzeba poczekać. Ale już się odpaliła. Jeszcze jedna ciekawostka odnośnie tego, co na zewnątrz. Tutaj z przodu mamy zainstalowaną kamerę, która ma nam ułatwiać m.in. parkowanie. Co ciekawe, kamera jest podgrzewana, ma też własny spryskiwacz. Krótkie podsumowanie. Nowy Y niespecjalnie zaskakuje, troszkę szkoda, bo Tesla zdążyła nas do tego przyzwyczaić, ale z drugiej strony, po co diametralnie zmieniać coś, co wśród aut elektrycznych jest hitem sprzedaży niemal na całym świecie. Do zobaczenia.